Witam Państwa ponownie. Bohaterka dzisiejszej historii chce przekazać ważną wiadomość tym wszystkim, którzy mają problemy z określeniem własnej tożsamości. Naprawdę możesz się ich pozbyć i z całą pewnością wiedzieć, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Jej życie było pełne sprzeczności, a stało się proste i jasne dopiero wtedy, gdy jej umysł i serce zostały wyzwolone. Głosząc dobrą nowinę poprzez audycje radiowe oparte na autentycznych wydarzeniach, przedstawiamy kolejne słuchowisko z serii Wyzwolony, realizowanej w Chicago przez Pacific Garden Mission. Ciemność niesie ze sobą niebezpieczeństwo. Dlatego większość ludzi zamyka na noc drzwi. Ale Pacific Garden Mission nigdy tego nie robi już od 119 lat. Dniem i nocą ludzie z ulicy zapraszani są do naszego Old Lighthouse. Przychodzą tu w różnym stanie, zgłodniali, zmęczeni, obdarci. Nasza misja troszczy się tu o wszystko. Udzielamy im nawet pomocy lekarskiej i dentystycznej całkowicie bezpłatnie. Nie bez powodu nasz budynek nazywa się Old Lighthouse. Przybywający tu są napełniani światłością świata i niosą ją do innych serc pełnych cienia, dając nadzieję i prawdę, która wyzwala ludzi. Do wszystkich rozgłośni radiowych na całym świecie. Jest to program numer 2391 z serii Wyzwolony. Audycja, która da ci do myślenia.
Jamie, dokąd idziesz?
Wychodzę.
Dokąd?
Do pracy.
Przecież masz jeszcze godzinę czasu. Może poszłabyś z nami na spotkanie biblijne.
Nie, jestem już tym zmęczona.
Jamie, jak możesz tak mówić?
Nie będę się z tobą sprzeczała, mamo, ale mam swoje zdanie na ten temat. Ja już z tym skończyłam.
Tylko dlatego, że kilku ludzi nie potrafiło wytrwać.
Wszyscy jesteście obłudnikami. Nie potrzebuję twojego chrześcijaństwa. Będę żyć po swojemu.
Co się dzieje, gdy nastolatki zaczynają wątpić w swoją tożsamość seksualną? Będąc już i bez tego pod silną presją, tym bardziej podatne są na wszelkie wpływy. I zazwyczaj pojawia się ktoś, kto popycha je w tę lub w inną stronę. Kobieta z naszej historii wpadła w taką pułapkę i chcę wam teraz opowiedzieć, jak się z niej uwolniła. Prosimy rodziców, by pomogli dzieciom dobrze zrozumieć tę historię. Prawdziwą historię o tym, jak kobieta, którą nazwaliśmy Jamie, została wyzwolona.
Jak tylko sięgnę pamięcią, w naszym domu zawsze były konflikty, ostre słowa. Mama starała się dobrze nas wychować, ale starsi bracia i siostra nie uznawali jej zasad. Nie pamiętam, żeby ojciec nas karcił. Gdy chcieliśmy uzyskać na coś pozwolenie, szliśmy do niego. To on wprowadzał w życie naszego domu prawdziwy chaos. W wieku 18 lat zbuntowałam się.
Już kończę! Pójdziesz gdzieś z nami po pracy?
Kto zamawiał szejk czekoladowy?
Możesz prowadzić samochód?
$1.19 za wszystko, proszę pani.
Będzie z nami kilku chłopaków. Nie masz nic przeciwko temu?
Pewnie, że nie. Proszę resztę.
Mam trochę dobrego towaru.
Dryfowałam samotnie przez całą szkołę średnią. Nie umiałam rozmawiać z ludźmi. Pragnęłam przyjaciół, ale nie miałam nikogo. W końcu związałam się z ludźmi, z którymi pracowałam w restauracji. Razem piliśmy, paliliśmy skręty, jeździliśmy bez celu moim samochodem, słuchając rocka. Często zatrzymywaliśmy się w parku.
Masz, Jamie. Zaciągnij się jeszcze raz.
Dzięki.
Coś nie jesteś dzisiaj rozmowna.
Myślę. Rany, ale daję kopa.
Dobre. Nie ma nic lepszego.
O tak, jest cudownie.
Po to właśnie jest życie. Dla zabawy i przygody. Niechby się to nigdy nie skończyło.
Jak myślisz, dlaczego ludzie bez przerwy walczą ze sobą? Na przykład moja rodzina.
To daj mi spokój z twoją rodziną, ledwo wytrzymuję ze swoją. <laughs>
Gdyby ludzie więcej się śmiali, to mniej by ze sobą walczyli.
Może wszyscy powinni być na haju? <laughs>
Nic z tego. Moi bracia dużo biorą, a ciągle się kłócą z mamą. A ona nigdy nie wie, kiedy przerwać dyskusję.
A o co się tak kłócą?
Głównie o religię. Zawsze starałam się jakoś to łagodzić.
Przypomnij mi, żebym zadzwoniła do ciebie, jak będę miała kłopoty.
Nie jestem w tym taka dobra. Po prostu nie chciałam patrzeć, jak ktoś ją rani. Prawie co noc przed snem długo płakałam. O rany! Dawno już o tym nie myślałam. I z nikim o tym nie rozmawiałam.
Musisz częściej być na haju.
W moim życiu mężczyźni pojawiali się i odchodzili. W większości z nich nie kochałam. Mogłam tylko coś z nimi zrobić. Mimo to korzystałam z takich głupich okazji. Pewnej nocy poszłam do parku, gdzie poderwał mnie nieznajomy chłopak.
Jak nie masz nic do roboty, to może poszłabyś ze mną do jakiejś knajpy.
Czemu nie?
Napilibyśmy się piwa.
Świetnie. Palisz?
Trawkę? Tak, lubię pociągnąć.
Mam jednego skręta. Możemy się podzielić. Mój samochód jest zaraz za rogiem.
Nie, pojedziemy moim, wskakuj.
Gdy przyjechaliśmy do restauracji, wypaliliśmy skręta. Chłopak zaczął coś mruczeć pod nosem, ale niewiele z tego zrozumiałam. Czułam, że coś niedobrego wisi w powietrzu, więc poprosiłam, żeby odwiózł mnie do mojego samochodu. Przejechaliśmy kawałek i wjechaliśmy na most. Zatrzymał samochód i zaczął się do mnie dobierać. Co robisz? Nie możemy tego robić na moście przy takim ruchu. Przestań!
Zamknij się.
No, co chcesz zrobić? Pojedźmy do jakiegoś hotelu. Przestań!
Zrobisz wszystko to, co będę chciał, rozumiesz?
No oczywiście. Po co te nerwy? Pogadajmy o tym. Otworzyłam drzwi i zaczęłam biec. Tu chodziło o życie. Mimo że był duży ruch, przebiegłam przez skrzyżowanie. Wpadłam do jakiegoś sklepu. Jakieś miłe małżeństwo odwiozło mnie do mojego samochodu. Dostałam nauczkę, ale niespecjalnie mnie to ruszyło. Spotkałam jeszcze kilku fajnych chłopaków, ale coraz mniej mnie oni interesowali. Wydawało mi się, że nie znajdę takiego, którego mogłabym naprawdę polubić. Opowiedziałam o tych moich wątpliwościach dziewczynie z koledżu i dostałam pewną propozycję.
Jamie, a zastanawiałaś się kiedyś, że może potrzebujesz nie chłopców, tylko dziewczyny?
Myślałam o tym. Zawsze czułam większy pociąg do kobiet niż do chłopców.
Jest w mieście dobry bar dla pań. Zajrzyj tam, może coś z tego wyjdzie.
No, nie wiem. To może być trudne. Nikogo nie znam.
Ja i moja dziewczyna będziemy tam w sobotę, możesz się do nas przyłączyć.
Myślisz, że będę pasowała do tego towarzystwa?
Oczywiście, że tak. Zobaczysz, będziesz się świetnie bawiła. Coś tam sobie sączymy, tańczymy, po prostu jesteśmy ze sobą.
Brzmi całkiem nieźle.
To świetna zabawa. Jak przyjdziesz, to przedstawię cię paru dziewczynom. Jamie, znalazłaś nas.
Tak. Już polubiłam to miejsce.
Mówiłam ci, tu jest mnóstwo wspaniałych dziewczyn.
Czuję się tu prawie jak w domu.
A czyż to nie wspaniałe móc się odprężyć i być sobą?
Dawno zauważyłam, że moje pragnienia są jakieś inne. To śmieszne, że tak trudno to zaakceptować. Ciągle starałam się być taka jak inni.
To się nie sprawdza, kochanie.
Wiem, nie mogłam znaleźć chłopaka, którego bym polubiła.
No chodź, przedstawię cię kilku przyjaciółkom. Ula, przywitaj się z Jamie.
Cześć, Jamie! Nigdy cię tu nie widziałam.
Jestem tu pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni.
Zakochałam się w Pauli. Miała trójkę dzieci. Najstarsza córka miała 14 lat. O takiej więzi po prostu marzyłam. Przeprowadziłam się do niej. W końcu znalazłam nie tylko rodzinę, ale również przyjaciół, którzy mnie rozumieli. Robiłyśmy sobie wycieczki na plażę i biwakowałyśmy razem z innymi lesbijkami. Odwiedzałyśmy bary dla dziewczyn w okolicznych miastach. Ciągle szukałyśmy nowych wrażeń.
Hej! Czy ktoś czuje się tak wspaniale jak ja?
Paula, ten hasz jest cudowny.
Gdyby to mogło trwać wiecznie.
A nic nie trwa wiecznie.
No dobra, żeby tylko nic nie przerwało mi tego wspaniałego nastroju. Uwielbiam tę chwilę. <laughs>
O nie.
Tak? Słucham? Paulino, jak możesz tak się wygłupiać? Ostrzegałam cię. Dobrze, zaraz tam będę.
Coś się stało?
Moją głupią córkę aresztowali, bo była pijana. <laughs> Teraz muszę po nią pojechać i przywieźć do domu. Chyba ją zatłukę.
Ja po nią pojadę. Chciałam jakoś pocieszyć córkę Pauli, coś jej poradzić, ale nie bardzo wiedziałam co. Czułam się obłudnie, bo przecież moje życie też było jednym wielkim chaosem. Jak ja, która brałam haszysz i kokainę, mogłam mówić 14-letniej dziewczynie, że nie powinna w tym wieku pić alkoholu, bo to niebezpieczne. Sama często nietrzeźwa prowadziłam samochód.
Wiecie, bardzo lubię ten bar. Szkoda, że nie mieszkamy w tym mieście. Nie musiałybyśmy tak daleko jeździć.
Zawsze lepiej jest tam, gdzie nas nie ma.
O, chyba masz rację.
Jamie, trzymaj, to piwo nie będzie czekało, aż wrócimy do domu.
Jamie, chcesz nas zabić?
Przepraszam. Za każdym razem, kiedy znalazłam się w tak niebezpiecznej sytuacji, czułam, że Bóg po raz kolejny mnie uratował. Mimo to nic nie zmieniało się w moim życiu. Cały czas bawiłyśmy się wspaniale, przynajmniej tak nam się wydawało, ale w środku byłam zupełnie pusta. Żyłam też w ciągłym strachu, w strachu przed bliskimi, że dowiedzą się prawdy o mnie, że zabiję kogoś prowadząc po pijanemu, że aresztują mnie za narkotyki. A w pewnym momencie pojawił się jeszcze jeden strach.
Nie mogę dzisiaj iść z tobą do baru. Mam randkę.
Randkę? Z kim?
Z tą rudą, którą poznałyśmy wczoraj.
Paula.
Coś taka zdziwiona. Mówiłam ci, że nie lubię mieć tylko jednej partnerki.
Ale myślałam, że między nami jest coś wyjątkowego.
To prawda, ale nie masz na to monopolu.
Jak możesz mi to robić? I ja nigdy bym ci tego nie zrobiła.
Jamie, dorośnij wreszcie. Różnorodność dodaje życiu smaku.
Wyniosłam się z mieszkania Pauli i przestałam chodzić do baru, w którym spędzałyśmy tak dużo czasu. Zaczęłam pracować na drugą zmianę w drukarni. Po pracy umawiałam się w barach z pewną kobietą, która pracowała w sklepie.
Wszyscy w pracy myślą, że jestem lesbijką, bo zadaję się z tobą.
Przepraszam cię za to, Aniu.
Coś ty, nie przejmuję się tym, co o mnie myślą.
Jesteś prawdziwą przyjaciółką.
Moim życiowym mottem jest żyj i pozwól żyć. Ja lubię chłopców, a jeśli ty lubisz dziewczyny, no cóż, to twoja sprawa, niczyja inna.
I za to też cię lubię. Za twoją szczerość.
Bierz życie takim, jakim jest.
Chciałabym, żeby moje życie było takie proste. Muszę udawać przed rodziną, że jestem normalna.
To musi być trudne.
O tak. Mama ciągle mówi, żebym szła z nią do kościoła. I czasem nawet to robię. Ale mam wtedy wyrzuty sumienia.
No to przykre, że nie możemy być sobą.
Kiedy ja nawet do końca nie wiem, kim tak naprawdę jestem. Któregoś wieczoru wiozłam przyjaciół do baru w innym mieście. Najpierw podjechaliśmy po jedną z dziewczyn do jej domu. Wypadł za nią rozwścieczony chłopak, który zaczął ją bić. Rozdzieliłyśmy ich, a ją wsadziłyśmy do samochodu i odjechałyśmy.
No przestań już. Ty popatrz na tego idiotę! Jedzie za nami, chce ją dopaść. Postaraj się go zgubić.
Dobry pomysł.
Jane, jedziesz pod prąd, to ulica jednokierunkowa. Skręć gdzieś albo zawracaj.
O nie, dwa radiowozy.
Spokojnie, przygotuj prawo jazdy.
Poproszę dokumenty.
Bardzo proszę.
Jechała pani pod prąd ulicą jednokierunkową.
Wiem. Uciekałyśmy przed facetem, który nas gonił. On bił moją przyjaciółkę.
Tak było, tak.
Skręciłam, zanim się zorientowałam, że to droga jednokierunkowa.
W porządku. Tym razem pani daruje. Ale na przyszłość radzę bardziej uważać.
Nie mogę w to uwierzyć.
No, dalej, zjeżdżajmy stąd.
Gdyby zaczął nas przeszukiwać, <laughs> chyba bym nie wytrzymała. Na pewno by mnie aresztowano. Miałam w samochodzie narkotyki, pieniądze ze sprzedaży narkotyków, whisky i piwo. Po raz kolejny w swoim życiu poczułam obronną rękę Boga. I po raz kolejny moje serce było zbyt twarde, by na to odpowiedzieć. Byłam niewolnikiem alkoholu, seksu i narkotyków. Rozpaczliwie pragnęłam zmiany, więc przeniosłam się do domu rodziców.
Jamie, nie wydajesz się zbyt szczęśliwa.
Jestem po prostu zmęczona.
Poszukaj sobie jakiejś pracy na dzienną zmianę.
Lubię moją pracę. Poza tym mam kilka wspaniałych przyjaciółek, szczególnie Annę.
Niedobrze jest pracować późno w nocy. Wszystko może się przydarzyć. Zimą jest bardzo chłodno i tak późno wracasz do domu.
To dlatego, że wpadam po pracy do Anny.
Jamie, znajdź sobie pracę w dzień. Będzie ci o wiele lepiej.
Może masz rację? Rozejrzę się.
Jamie, będę się modliła, żeby Bóg dał ci dobrą pracę.
Znalazłam pracę w biurze, ale nie znalazłam pokoju w życiu. Żyłam wbrew temu, co uważałam za właściwe, ale nie potrafiłam się zmienić i nawet nie chciałam, chociaż wszelkie więzi z innymi kończyły się frustracją. Straciłam panowanie nad własnym życiem. Nadeszła zima i wtedy straciłam też panowanie nad samochodem. Zjechałam z drogi i uderzyłam w jakiś dom. Ostro skręciłam, przekoziołkowałam, uderzyłam w wał na poboczu i samochód z powrotem stanął na kołach. Boże, musisz mieć dla mojego życia jakiś cel, bo inaczej byś mi je odebrał. Jakiś mężczyzna pomógł mi wyciągnąć samochód z rowu. Gdy odjeżdżałam, pojawił się policjant i dał mi godzinę na wytrzeźwienie, zanim kazał mi dmuchać w balonik. Wypisał mandat, ale nie aresztował mnie za prowadzenie po pijanemu. Pomimo tak wielkiej łaski, moje serce dalej było jak skała. Przyszło lato. Nic mi się nie układało. Pojechałam na piknik organizowany przez naszą firmę i wtedy dostrzegła mnie pewna koleżanka z pracy.
Mogę się do ciebie przysiąść, Jamie?
Oczywiście. Jak te ptaki cudnie śpiewają.
Bóg stworzył dla nas wspaniały świat.
Tak. Szkoda, że tak wszystko psujemy.
Chciałam z tobą o tym porozmawiać. Czy wiesz, że Bóg może przemienić twoje życie? Jeśli nawrócisz się i poprosisz Chrystusa, żeby wszedł do twego serca, Bóg pomoże ci żyć dla Niego.
Może się zdziwisz, ale znam to wszystko. Modliłam się o zbawienie, kiedy miałam jakieś 12 lat. Chodziłam na studium biblijne i do kościoła. A potem wydarzyło się parę rzeczy i już dłużej nie chciałam mieć z tym nic wspólnego. Ale przez te wszystkie lata grzesznego życia cały czas miałam poczucie, że Bóg mnie chroni, chociaż mu się sprzeciwiam.
W pierwszym liście apostoła Jana czytamy: jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości.
Myślę, że odeszłam od Niego zbyt daleko, żeby mógł mi przebaczyć.
Pomodlę się za ciebie.
Jak chcesz.
Panie, proszę cię za Jamie, żebyś znowu stał się dla niej kimś realnym, żeby zobaczyła, jak puste jest życie bez ciebie, że jesteś gotowy jej przebaczyć, jeśli do ciebie wróci. Panie, zrób coś w jej życiu, żeby się ono odmieniło. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją śmierć, która zmazuje wszystkie nasze grzechy. Amen.
Kilka miesięcy później Bóg odpowiedział na tę modlitwę. Pewnego piątkowego wieczoru poszłam do baru i grałam z jakimś chłopakiem w bilard. Postawił mi piwo, a potem zaprosił do siebie, gdzie zapaliliśmy skręta. Spędziłam u niego noc i wyjechałam następnego ranka, mając okropne uczucie, że jestem w ciąży. Prawie natychmiast poczułam się chora. Musiałam poczekać kilka tygodni, żeby zrobić test ciążowy, ale z góry znałam odpowiedź. Byłam w ciąży. Co za koszmar. To nie mogło mi się przydarzyć. Byłam lesbijką. Przez 3 dni tkwiłam w głębokiej depresji. Myślałam o samobójstwie.
Jamie, nic ci nie jest?
Co? Nie, wszystko w porządku.
Przecież widzę, że jesteś przybita. Co się stało?
Mamo, nie chcę o tym mówić.
Czemu nie zadzwonisz do tego chłopaka, o którym ci mówiłam?
Jakiego chłopaka?
Nie pamiętasz? Przyszedł do naszego sklepu, zostawił mi swoją wizytówkę ze specjalnym zaproszeniem dla ciebie na spotkanie grupy młodzieżowej.
A tak, ten nawiedzony.
To może być dobre. Mówił, że mają studium biblijne, a potem grają w siatkówkę i w inne gry. Mogłabyś się tam trochę odprężyć.
Wątpię.
Musisz gdzieś wyjść. Za długo już tkwisz w tym nastroju.
Znalazłam się między młotem a kowadłem. Nie chciałam być ze zwykłymi ludźmi, bo byłam w ciąży. I mimo tego nie mogłam sobie wyobrazić zabawy bez ćpania. Z drugiej strony musiałam gdzieś wyjść, żeby nie postradać zmysłów. Zadzwoniłam więc do tego chłopaka, a on zabrał mnie na spotkanie.
Każdy, kto na nowo się narodził, rozumie fragment z drugiego listu do Koryntian 5:17. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. Czy to nas dotyczy?
No, powinno tak być, ale przecież nadal grzeszymy.
To mnie się wydaje, że dotyczy chyba, nie?
Wciąż mamy starą, grzeszną naturę.
Jak to możliwe? Bóg mówi wyraźnie, oto wszystko stało się nowe.
No to właściwie tak.
To tak, ale ludzie nie zawsze
Zastanówmy się, co nastąpiło w momencie zbawienia. Każdy człowiek na ziemi rodzi się bez Ducha Świętego. Przychodzimy na świat w grzechu i z grzeszną naturą.
List do Rzymian 3:10. Jak napisano, nie ma sprawiedliwego nawet ani jednego.
Bóg mówi, że człowiek, który grzeszy, musi umrzeć. Na nas wszystkich więc ciąży wyrok śmierci. Nie tylko śmierci fizycznej, ale także duchowej, drugiej śmierci.
Ale Jezus poniósł za nas karę. Wziął na siebie nasze grzechy i umarł zamiast nas. W drugim liście do Koryntian 5:21 czytamy.
On to za nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą.
Bóg daje nam przebaczenie, gdy pokładamy swą wiarę w Chrystusie. W momencie, gdy zaczynamy wierzyć, On umieszcza w nas swego ducha. Czytamy o tym w liście do Efezjan 1, 13, 14. W nim także i wy usłyszeliście słowo prawdy, dobrą nowinę o waszym zbawieniu. W nim również uwierzyliście i zostaliście naznaczeni pieczęcią Ducha Świętego, który był obiecany. On jest zadatkiem naszego dziedzictwa w oczekiwaniu na odkupienie, które nas uczyni własnością Boga, ku chwale Jego majestatu. Właśnie wtedy wszystko staje się nowe. Przyjmujemy Jego naturę.
To dlaczego nadal grzeszymy?
Ponieważ ciągle mamy wolną wolę. Bóg pozwala nam wybierać. Jeśli ktoś daje ci piękne nowe ubranie i ty je wyrzucasz i zakładasz stare ciuchy, to ty i wszyscy inni zobaczą stare łachy zamiast nowego ubrania. Wyrzućcie stare łachmany. Postępujcie w duchu. Zajrzyjmy do listu do Galacjan 5:15. Oto czego uczę. Postępujcie według ducha, a nie spełniajcie pożądania ciała.
I werset 17. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody, także nie czynicie tego, co chcecie.
Czyli to nasze ciało wpędza nas w kłopoty.
Świat, ciało i szatan, nie zapominaj o nim.
I nie zapominajcie o fragmencie z pierwszego listu Jana, rozdział 4, werset 4. Wy, dzieci, jesteście z Boga i zwyciężyliście ich, ponieważ większy jest ten, który w was jest, od tego, który jest w świecie. A także list do Rzymian, rozdział 8, werset 32. On, który nawet własnego syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby wraz z nim wszystkiego nam nie darować?
Tego wieczoru Boże Słowo roztopiło moje twarde serce. Wróciłam do domu i wołałam do Niego, by przebaczył mi całe to straszne życie, jakie prowadziłam. Postanowiłam odwrócić się od tego wszystkiego, czym żyłam dotychczas. Prosiłam Boga, by wziął to, co jeszcze zostało i posłużył się tym na swoją chwałę. Moje serce napełniło się autentycznym pokojem i radością.
Jamie, wyglądasz dziś o wiele lepiej.
Bo czuję się lepiej. Ostatniej nocy w końcu się opamiętałam i oddałam swoje życie Panu.
Dzięki Bogu. Tak długo się za ciebie modliłam.
Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Kto inny oprócz Boga mógł posłać tego chłopaka do twojego sklepu? Albo podsunąć tej kobiecie z pracy, żeby modliła się za mnie na pikniku.
On nigdy z nas nie rezygnuje.
Kiedy nasz kościół się podzielił, znalazłam się w ślepej uliczce. Za bardzo polegałam na ludziach. Powinnam była skupić wzrok na Jezusie.
Ja ciągle się tego uczę.
Jest jeszcze coś, o czym powinnaś wiedzieć. Jestem w ciąży.
Oj, Jamie, nic dziwnego, że byłaś tak załamana.
Mam naprawdę totalny zamęt, mamo. Nie wiem, jak z tego wyjść.
Jeżeli będziesz szła za Panem, On może zamienić to w dobro.
Wierzę w to, mamo. Po raz pierwszy od długiego czasu mam nadzieję. Moje nowe życie nie było pozbawione problemów. Cierpiałam wewnątrz, wstydząc się przeszłości. Rodzina nie wiedziała nic o tym, jak dawniej żyłam. Nowi przyjaciele też nie mieli o tym zielonego pojęcia. Nie miałam więc nikogo, z kim mogłabym o tym porozmawiać, nikogo z wyjątkiem Jezusa. Byłam słaba, ale On był silny. Codziennie spędzałam z Bogiem czas na modlitwie, rano, w południe, wieczorem. Modliłam się i czytałam Biblię, lgnęłam do Niego i zaczęłam duchowo wzrastać. Bóg dał mi zdrowego chłopca. 3 lata później przysłał do mnie wspaniałego męża, chrześcijanina. Jesteśmy małżeństwem od ponad 8 lat i mamy jeszcze dwójkę dzieci. Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza, rozdział 11, werset 28. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Znalazłam pokrzepienie. Jezus jest jedyną drogą do prawdziwej radości i zadowolenia. Mimo to ciągle jeszcze czasami zmagam się z przeszłością. Mam jednak Boga, który prowadzi mnie według swoich wspaniałych obietnic. Kiedyś żyłam dla przyjemności i znalazłam się w niewoli tych wszystkich rzeczy, które, jak myślałam, dają mi wolność. Teraz żyję dla Jezusa. Teraz mam moc, by być dobrą żoną i wzorem dla swoich dzieci. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Ewangelia Jana 8:36.
Jeśli chciałbyś przyjąć Boże przebaczenie i moc przemieniającą twoje życie, zapraszamy, abyś teraz modlił się razem z nami. Panie, wiem, że jestem grzesznikiem. Potrzebuję Twojego przebaczenia i Twojej obecności w moim życiu. Wierzę, że posłałeś Jezusa, aby umarł zamiast mnie i że Jego zmartwychwstanie umożliwia mi zmartwychwstanie z grzechu. Dziękuję Ci, Boże, wejdź do mego serca, Panie Jezu, i pomóż mi Cię naśladować. Drodzy słuchacze, cieszymy się, jeśli modliliście się teraz z wiarą. Prosimy, napiszcie i powiedzcie nam o tym. Będziemy mogli wysłać wam kilka książek pomocnych we wzrastaniu w wierze. Nasz adres: redakcja Głos Ewangelii, 00441 Warszawa, ulica Zagórna 10. Telefon 022 621 28 38.
Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605, telefon 312 922 1462. Prosimy, znajdźcie chwilkę czasu, by powiadomić waszą stację radiową o tym, że słuchaliście tego programu. Dzięki temu będziemy ciągle na antenie. Powiedzcie również przyjaciołom, kiedy i na jakich falach można słuchać kolejnych prawdziwych świadectw w audycjach Wyzwolony. Była to audycja numer 2391 z cyklu Wyzwolony. Program Wyzwolony realizowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by na podstawie prawdziwych historii ukazać, że jeśli twoje życie jest puste, może być wypełnione po brzegi. Zadzwoń, ktoś czeka na twój telefon.